Witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy przed restauracją Sankt Petersburg na ulicy Igielnej czternaście przez piętnaście. Będziemy rozmawiać ogólnie o restauracji, o kuchni rosyjskiej, o specyfice tej kuchni z menadżerem restauracji, panią Ireną Jaryszewską. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czy mógłby pani kilka słów ogólnie o restauracji? Dlaczego ta restauracja akurat rosyjska?
Czy ja proponuję w ogóle wejść do środka, bo jest bardzo zimno, więc ja zapraszam Państwa do środka, bo to wejście nie jest...
Aha, rozumiem, dziękuję.
Zapraszam do środka, bo tak jest najlepiej.
Ogólnie właśnie interesuje mnie, skąd pomysł, żeby założyć restaurację rosyjską tutaj we Wrocławiu, czy tutaj jest akurat taki rynek na te potrawy?
Znaczy pomysł był, pomysł był mojej serdecznej przyjaciółki, właścicielki restauracji. Nie było jeszcze żadnej restauracji rosyjskiej we Wrocławiu. Poza tym pani Ewa lubi, lubi kulturę rosyjską, lubi w ogóle e, jakby kulturę słowiańską, więc stwierdziła, że czemu nie. I stąd ten pomysł, e, bo było już wiele jakichś włoskich restauracji, prawda, chińskich, tudzież innych. Rosyjskiej nie było. No i stąd też pomysł, prawda, znalazła jakąś lukę tam na rynku i otworzyła to. A, a, a że z tym się wiąże też jakoś jakieś um, zamiłowanie, powiedzmy, no to, to zupełnie
Aha, istniejecie Państwo od czterech lat tutaj, ponad cztery lata i właśnie Pani mówi, że trafiliście w taką lukę rynkową.
ponad cztery lata, ponad cztery lata.
Tutaj widzimy na ścianach wiszą już dwa dyplomy uznania dla najlepszej restauracji, tak? W tym roku i w tamtym.
Tak, tak, tak.
A co to był za konkurs?
A to był ranking Newsweeka. Newsweek co rok od dwóch lat, znaczy w zeszłym roku było pierwsze, pierwsze wydanie, w tym roku jest drugie. Robi taki ranking restauracji, prawda, każdego miasta w Polsce.
Ogólnie ranking różnych restauracji, tak?
A w ogóle restauracji, bo to jest ranking restauracji na przykład Warszawy, Krakowa, Wrocławia, no i jest między innymi też Wrocławia.
A, czyli zwyciężyliście Państwo z innymi restauracjami?
No w niektórych kategoriach.
Aha, rozumiem. No, gratuluję. Widzimy tutaj z tyłu portret carycy Katarzyny. Taki akcent już przy wejściu, ponieważ znajdujemy się przy y, portierni, szatni.
Przy szatni, przy szatni.
Przy szatni, rozumiem. Na ścianach ogólnie tutaj już widać takie y, zdobienia. Nie wiem, czy to są jakieś charakterystyczne wzory dla... Y...
No, to są charakterystyczne wzory dla, dla generalnie dla zdobiennicze, o może tak, jeżeli Państwo zwrócili uwagę, na dole też są takie, są typowe kwiatki, jakieś zawijaski.
A, czyli to takie akcenty rosyjskie, tak?
Takie typowe te rosyjskie akcenty, tak. Jak zresztą jak całe wnętrze, jeżeli Państwo zauważyli.
Rozumiem. Rozumiem. Dobrze, to przejdźmy na dół w takim razie.
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке.
Всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Każda kolejna karta jemy. Są dania, które wprowadzamy po jakimś czasie, nie, nie, ona nie podchodzi i po prostu wycofujemy to. Natomiast jakby najstarszym z tego wszystkiego jest, z tych wszystkich dań, które, które są tutaj, na pewno są bliny. Trochę żeśmy w tej karcie urozmaicili te bliny, bo one się podają na pięć sposobów tutaj. I na temat blinów. Bliny to jakby jest typowo rosyjskim daniem. My bliny podajemy gryczane na drożdżowe, drożdżowe ciasto gryczane. Natomiast bliny no się to różni się też to u nas, znaczy w Rosji się robi też są bliny, to są takie cienkie naleśniki, prawda, które w Polsce się nazywa mianem, znaczy nazywa się naleśnikami, u nas też są to bliny, tak? Tylko że my podajemy akurat tutaj gryczane, bo są bardziej takie a, wyraziste. A, co jest, cieszy się największym powodzeniem? No bliny, na pewno zup, na pewno zup jest e, pierożki nadziewane borowikami w delikatnej grzybowej zupie. E, albo pielmieni w aromatycznym rosole. Pielmieni to są takie uszka, tylko że po rosyjsku, tak. Zrazy ze schabu jest dość starszą, starą pozycją i, i dość dobrą. Um, zrazy to są takie rolatki zawijane, one są w środku z kapustą, z grzybami, a mięsko i na to idzie boczek, prawda, plastry boczku, więc nie, ani przez moment nie jest to identytyczne, ale bardzo dobre.
Rozumiem.
Um, nie wiem, kotlet po, znaczy schab po bojarsku, czyli to jest taki schab schabowy, tylko że podawany inaczej, bo on jest, ja zawsze to nazywam to kotlet pod wódkę, bo to jest duża porcja, a jest to nietypowa panierka, bo tam jest cebula, jest jajko, jest mąka, także on wychodzi mniej więcej takich rozmiarów.
A jak w kuchni rosyjskiej się podaje, jakie do picia napoje?
Znaczy powiem panu tak, podajemy tutaj, jeżeli chodzi o, o, o tutaj o to, co serwujemy, serwujemy na pewno wódki, serwujemy, znaczy cały przekrój alkoholi, włącznie z winami, wina mamy francuskie. A natomiast e, jeżeli popatrzycie na to jakby statystycznie, to nam więcej, więcej u nas się sprzedaje wódki. Nie wiem, czy to jakby specyfika lokalu te, tego sprzy, temu sprzyja, a, czy to jakby specyfika kuchni, prawda? Ale więcej u nas chodzi, dzień dobry, więcej u nas jakby e, wypija się wódki.
Всегда будет мама, пусть всегда буду я. Милый мой друг, добрый мой друг, Людям так хочется мира, и в тридцать пять сердце опять не устает повторять. Всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет.
Są zdolni. A natomiast te wszystkie jakby zdobienia, które są tutaj już na ścianach, były robione w, w późniejszym okresie, było to dość długo robione, bo to, bo to wszystko jest malowane ręcznie. To nie jest tapeta, to nie jest przyklejane, to wszystko jest robione jakby ręcznie, tak.
Rozumiem. O, to robi duże wrażenie.
O, no, trochę nam jedna ściana została nie jakby nie do końca wykończona, natomiast no też nie jest to tak, nie wygląda to źle.
Ale nie, no nie widać tutaj, jest bardzo ładnie. A tutaj na przykład mnie interesuje, co to jest tutaj taki to?
Znaczy szyszki generalnie są, jeżeli Państwo w ogóle, to, to są szyszki.
Aha, to są szyszki.
Szyszki jakby są takim typowym elementem dekoracyjnym w, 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 ja wiem, w budownictwie, zdobiennictwie rosyjskim. To są bardzo często spotykany element, te szyszki.
Rozumiem. Rozumiem. Y, Jeszcze nawiązanie do kuchni. Czy kuchnia rosyjska tak się właśnie poza tymi potrawami, które pani wymieniła, czy ona się wyróżnia w jakiś to sposób, na przykład specyficzne przyprawy, na przykład, że jest, y, nie wiem, tłusta albo jakieś, no, takie, nie wiem.
Znaczy na pewno to nie jest kuchnia, e, tak jak mówię, jest to kuchnia oparta, oparta bardziej na kaszach, na makaronach, a przyprawy są no takie jak w, w kuchni polskiej bardziej.
Aha.
Kminki, sól, pieprz, e, jakieś korzenne przyprawy. E, tak jak mówię, no bardziej kasze, grzyby, kapusta, e, mięsa, ryby, prawda, ryby, które, które typową rybą jest jesiotr i łosoś, tak? No bo to są...
A kto komponował menu?
Znaczy menu generalnie powstaje co roku z jakichś tam naszych obserwacji, menu, menu jest skomponowane zazwyczaj w konsultacji ze mną, szef kuchni w konsultacji ze mną. O tak.
Rozumiem.
Jakieś tam rzeczy, które, które, które przychodzą mi do głowy, jemu do głowy, to jest raczej takie, nie, taki zlepek pomysłów, o może tak. Tak bym to ujęła.
Rozumiem. A tutaj widzę taki y, złoty jakby czajnik stojący na stoliczku.
To nie jest czajnik, to jest samowar.
To jest samowar, do czego to służy?
To jest samowar. Do parzenia herbaty. Albo kelnerzy polewają, bo to się w ten sposób polewa, albo goście, jeżeli mają ochotę, to se sami polewają. To jest czajnik akurat, znaczy samowar akurat elektryczny, no bo teraz już, prawda, są czasy na samowary elektryczne, natomiast wcześniej to się rozdmuchiwało takim tym.
A, czyli tak. Aha, czyli to tak troszkę powrót taki do korzeni tutaj.
Takim, tak. Znaczy, tak, tu, o, stoi taki stary, nie wiem, nie ma, a tu jest taki starszy model samowara.
Dobry?
Dzień dobry.
Widzę.
Всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Sprawa, jaki to jest lokal? Czy tutaj trzeba przychodzić pod krawatem, jakiś y, stroju?
Nie, nie ma żadnych wymagań.
Aha.
Klient ma się czuć u nas dobrze, tak?
A.
Przychodzi, żeby czuć się tutaj dobrze, komfortowo, a dobrze zjeść, posiedzieć w miłej atmosferze. Nie mogę narzucać ludziom ubioru, w którym się dobrze czują, prawda?
Aha, czyli...
Jeden czuje się w dżinsach dobrze i swetrze, drugi w garniturze. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia.
Rozumiem, czyli tak bardzo miło. A ogólnie y, atmosfera jest stworzona Atmosfera taka do uszu, że tak powiem. Tutaj widzę pianino stoi. Czy tutaj ktoś gra, czy...
E, tak, wieczorami jest muzyka na żywo, gra e, pan. E, jeszcze też mamy muzyka, który gra na akordeonie. A jak nie ma muzyki na żywo, bo to tylko wieczorami, to w ciągu dnia leci muzyka e, z odtwarzacza i jest to muzyka wyłącznie rosyjska. E, Mieliśmy pewne obawy na początku, czy to się przyjmie, ale to się świetnie przyjmuje.
A, rozumiem.
Czasami ludzie jak sobie dobrze się bawią, to nawet śpiewają.
Rozumiem. Czyli na pianinku też pan gra jakieś melodie rosyjskie.
Tak, tak, tak.
Kiedy goście przychodzą już, czy to jest tak, że kuchnia jest jakoś, nie wiem, ja wiem, że może to być śmieszne, ale czy system wentylacyjny jest jakoś tak zrobiony, że te wspaniałe zapachy z kuchni tutaj na gości wyziewają, żeby ich napawać?
Eee, Niekoniecznie, wie pan co, bo wystarczy, że jest zapach od talerzy, które, jedzenia, którego się podaje, natomiast zapachy na sali, które wychodzą z kuchni, nie czuć tego na sali i nie chcę, żeby to było czuć.
Rozumiem.
Tak jest zrobiony system wentylacji, żeby, żeby tego nie czuć, bo, no bo to w zasadzie gość nie musi tego czuć.
Rozumiem. Aha.
Lepiej siedzieć i, i czuć zapach pięknej kobiety, która z tobą przyszła kolację jeść, niż, niż wyziewy z kuchni, prawda?
Tak.
Tak mi się wydaje.
Tak. <laughs> To w sumie to wszystko. Bardzo dziękuję pani za, za, za rozmowę i czy mogłaby jeszcze pani nam jakieś, nie wiem, pożegnanie po rosyjsku powiedzieć?
Proszę bardzo.
Albo cokolwiek po rosyjsku. A my potem wybadamy, co to jest. Może zaproszenie też do restauracji.
A, e, no chyba, że musiałabym Państwa zaprosić e, e, do, do nas, tylko że zrobię to po rosyjsku. Um, приглашаем вас в наш ресторан. Приходите сами, приходите с друзьями, приходите поужинать, пообедать, будем рады.
Spasiba.
Пожалуйста.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Взрывов. Тысячи глаз в небо глядят, губы упрямо твердят.